Siemka, z tej strony Czepsnik. Dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa, a dokładnie w Cheese Escape, w taką gierkę, gdzie jesteście w labiryncie, a w labiryncie jest taka mysz, która was goni i wy musicie przed nią uciekać. Dobra, więc wpisujemy sobie w Robloxie C, C, E, E, S, Cheese, S, C, P. Dobra, klikamy sobie to i nam szuka. Dobra, jesteśmy. Mamy tutaj jedynkę, klikamy join, czyli dołącz. Ok, wiem. I dołączamy join. Aj, czekajcie, to chyba nie możemy. Dobra, zagramy w drugą część najwyżej. Proszę, możemy dołączyć? Ajajaj. Dobra, to może dzisiaj sobie akurat nie zagramy, ale zagramy sobie, o, w Survival, to jest coś takiego. Chyba to znacie. Dobra, klikamy join. Może chociaż do tego dołączymy. Dobra. Lecimy. O Jezus, jak go... Może wam ściszę trochę. Dobra, jesteśmy. Tam chyba u nich jest burza, patrzymy. Ocaleni. Okej, jakiś Mati 37109. Dobra, teraz my powinniśmy. Na główkę! Halo. Halo. O, jest. Teraz powinniśmy, dobra, następna mapa. Nie bij. Dobra. Ok. To chyba będzie jakaś burza. Albo jakieś... I co ja robię? Dobra, muszę przeżyć jakoś. Muszę jakoś przeżyć. Dobra. Chodzimy na samą górę, jak ten typo. Susie, susie. A jest... Ej, wyprzedziliśmy go nareszcie. O nie! Teraz on... Dobra, dobra, jesteśmy. I co niby teraz będzie się działo? O nie, Klaudii, Klaudii. O katastrofie. To jest kwaśny deszcz. Zostań w domu.
Dobra. Jakiś kwaśny deszcz. To jest jakieś łatwe bardzo. Aha, dobra, dobra, wracam, wracam. Tam się rozwala. Nie, nie idź tam, nie idź tam! No nie idź tam! Ja mam prawie całe HP. Tak. A jak na tym staję, to mnie bije. O nie, o nie, o nie, o nie, dobra, ewakuacja szybka. Muszę jakoś się tam wydostać. Mayday, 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 mayday. A! A! Ratunku! Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Radzę sobie jakoś. A, o co? Jest, przeżyłem. Tak, czy nie? Chyba nie. No dobrze, no to dobra, dalej gram. Zobaczmy, jak to u nich wyglądało. Aha. No to ładna mi mapa. Ej, spycham ją. Ej, jakiś typo tam spadł. Ła! Ja też. O, więzienie jest. Ciekawe, co będzie na więzieniu. Pokażę wam najlepszy trik, jak wejść do więzienia i zostać tam. Nie wiem, uwięzionym na... O kurde. Ty. Wszedłem gdzieś, no nie wiem. Chyba będzie story. Ajajajajajaj. Ja nie chcę tam wchodzić, bo wiem, że tam coś się złego wydarzy. A, czekajcie, czekajcie, chyba obczaiłem, chyba obczaiłem. Czekaj, tu nie. Tu, aha, dobra, to jest to już. No mówiłem, dobra. Powódź, szukaj podłoża. Powódź będzie, no to jak najwyżej. Jak najwyżej, jak najwyżej. Dobra, tu zdążę, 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 byki, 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 byki. Tu się wszystko zalewa. Oj, oj. Ci, co są tam w wieży, mają, no, kurczaczki. Niefajną rzecz. Już, już. Koniec?
Ty, no nie gadajcie. Nie, dalej. Dobra. Dobra, wchodzimy dalej. Dobra. Ej, ja na tego typu stanę. Ja na tego typu stanę. Dobra, ocaleni. No i fajnie. Ładnie, ładnie, ładnie. To będzie może taki filmik, w którym będziemy sobie grali jeszcze jedną gierkę. Zobaczymy jaką. Może jakąś fajną znajdziemy. Dobra, jeszcze jedną rzecz przeżyjemy. I pokażę wam taką fajną rzecz. Następna mapa. Okej, okej, okej. Dobra, chyba znam tą mapę. Dobra, <laughs> czemu wszyscy się tak do tego domu? O, dom jest tu. Czyli jak się wchodzi na jakieś drugie piętro? No siema, jestem na fotelu Essa. O, tu jest, dobra. Tu jest wejście. Nie pierwszy go odkryłem. Ale ty, chciałoby się mieć taki domek duży. O, dobra, chodzimy po drabinie. No, no, no co ty robisz? Czemu się wszyscy tak tam... No Jezus, oni są jacyś... Nie, ja sobie poczekam, ja sobie poczekam, ja mam czas. O, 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 o tak. A to tu jest, dobra. Dobra, jestem. I teraz jesteśmy na poddaszu. Dobra, i teraz się módl. Niech mnie nikt. Wybuch wulkanu. Odejdź od wulkanu. No nie, no naprawdę. Dlaczego wulkan się w wodzie zrespił? O co chodzi? Co jest? Co to jest? Ej, ty, ale taki ładny dom zniszczyć. No dobra. No dobra, niech tam sobie wybucha. A ja pójdę do łazienki się umyć, dobra. No to... Jezus Maria! Może raczej nie. O, szybko. O, to też jest rozwalone. Matko ucieczko. Ej, ktoś tam się wspina na wulkan. Ale go rozwaliła kula. No, nie, nie polecam. No Jezus Maria. Dobrze, że na mnie żadna nie leci. Fajnie. I to jestem bezpieczny. Co jest? Co tu lecą? Ojej. A, czyli to jak dotknie wody, to się... No już, koniec, halo.
Okej. No dobra. Zagraliśmy sobie. Teraz wychodzimy. Czekaj. Live. Jak to się wychodziło? O, tu, tak, chcę wyjść. Ale muzyczka przepiękna po prostu. O, to jest to. To jest taka gierka. Fajna jest, naprawdę. Ja tu dużo w niej zdobyłem. Oglądałem sobie jakieś filmy na YouTubie o tej grze. I dużo się dowiedziałem z tych filmów. Okej, jesteśmy tu już. Pierwszy to jest... Co to jest? Zapomniałem, co to było. A, lampion, dobra. Tu są lampiony. Najpierw trzeba tam pójść, bo tam jest chyba sprężynka, to od razu sobie tam idziemy. Jupi, jupi, ju. Dobra. Aha, depczę po kamerze XD. Dobra, o, i tu powinno być coś. Tu się wchodzi. Nie, tu nie ma skrzyni. O, tu jest, mówiłem. O, tu jest sprężyna. Okej, tu się powinno wychodzić. Tak, tu się wychodzi. Dobra. S. O, teraz szybko biegamy, no jest super. Tak to można robić te rzeczy. Wejdziemy tutaj. Tutaj też podobno miała być jakaś skrzynia. O. O tym mówię tunelu. O, okej. Co tu było? O, peleryna niewidka. Jesteśmy w Harry Potterze. Jupi. Czy to jest jakieś na potwory, czy co? O, tu chyba nic nie ma. Przechodzimy sobie dalej. To jest taka normalna gierka, taka swobodna, fajna. O, tam też podobno było coś do mierzenia czasu. Coś około tego. Coś chyba coś z tego. Przechodzimy. Bo jesteśmy niewidzialni. Dobra. I tu powinna być skrzynia jakaś. Czy to prawda? Czy nie prawda? O, jest. O! Dobra, no mówiłem o tym, dobra. Gdzie jeszcze były jakieś rzeczy? To już byliśmy. To jest mój domek. W tym domku nie byłem chyba. Wiecie, to będzie taki filmik swobodny, że po prostu będziemy sobie Tak. Dobra. Jesteśmy. A, to są takie domek słaby, dobra. Dobra, to już byliśmy. Może to było takie też jakieś mała budowa chyba. O tym mówiłem. Tu powinna też być jakaś skrzynia, nie pamiętam już. To jest chyba jakaś wystawa do kupienia. Nie ma. Okej, czyli to było coś takiego. Okej. Dobra, to chyba sobie wszystko i teraz wszystko przetestujemy. Dobra, lampion jest gites, fajny, ekstra. Ty, a może coś pod wodą będzie? Ty tego to nie sprawdzałem. Chyba nie. Zobaczymy jeszcze w drugiej stronie tam. Czy tam coś się ukryło? No i teraz sobie wszystko podsumujemy. Jakiś tunel tu jest. No. Ale fajnie by było, jakby coś tam było ukryte. No, mało ludzi by to znalazło. Ojej. No. Tak wygląda cała mapka. Fajnie się zdobywa. To teraz tak podsumujmy. Lampion. Działa. Działa. Coś. Jak się skoczy. Albo szybko biegasz. Prawie niewidka. Teraz. O. Bawimy się w Harry'ego Pottera. Nie widać nas. I widać. A teraz się bawimy w czarodzieja. Ti ti ri ti ti. Ti ri ri di di. Ti ri di di ti. No. Myślę, że dużo już Wam dziś pokazałem. Pierwsze sobie graliśmy w ten survival. Drugie sobie w to zagraliśmy. To jest taka fajna gierka, taka swobodna, ale myślę, że mało ludzi zainteresuje. Mnie jakoś interesuje. No i co? Myślę, że to było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapę w górę. Nara. Wiu!